Cześć, tu Wojtek z polskazwiedza.pl. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o składanych saperkach podróżnych. Podstawowe wyposażenie w kamperze zawsze się przydaje. Chcę Wam opowiedzieć o taniej saperce, mniej więcej 30 zł i dwukrotnie droższej, jakieś 70 zł. Różnica jest? Jak najbardziej, już Wam wszystko opowiadam. Zacznijmy od tańszej. Używałem ją przez jakieś 2 lata, potem zrezygnowałem jednak. Jest niewygodny system rozkładania, ale generalnie wygląda tak, leciutka. System montażu jest banalny, skręcacie w tym miejscu i saperka gotowa. Tu możecie oczywiście też zmienić położenie samej saperki, żeby mieć i taki ala kilof. Już Wam pokazuję. Więc możecie <laughs> też normalnie kopać ziemi. Do sporadycznego użycia jak najbardziej. Ja byłem z niej zadowolony, ale im więcej zacząłem jeździć, tym to takie telepanie, ten docisk też mnie denerwuje i ta blacha jest jakaś taka cienka i to wszystko jakieś takie niesolidne, bym powiedział. Ale jak mówię, do sporadycznego podróżowania, korzystania jak najbardziej. Ale zacząłem się rozglądać, zastanawiać nad jakąś lepszą saperką, szczególnie że to ciągłe tutaj takie kręcenie, w tym przypadku składanie, no nie zawsze to jest takie wygodne, żeby to się dobrze złożyło. No bo tu jeszcze jest ta rączka. Najbardziej to mnie ta rączka denerwuje, bo ją trzeba tutaj ją odpowiednio zgiąć, nie w tą stronę. I za każdym razem pierdoła, niby nic, ale sam fakt, że muszę to tak składać i się z tym męczyć, mnie po prostu denerwował. Więc uznałem, czas na zmiany. Stara saperka idzie do pokrowca, czy już poszła. Ponad rok temu dałem sobie z nią spokój. Rozejrzałem się za jakąś też tanią, poniżej 100 zł saperką. Znalazłem taką za 71 zł w sklepie budowlanym OBI. Wygląda Cellfast, Premium Line, Ergo. I powiem Wam, jestem zadowolony. Tak samo, akurat zachowałem pudełko, chciałem nagrać, ale już ją od dawna używam, tylko pokazuję jak ona przychodzi, jeżeli zamówicie. Ale jak widzicie, tak, jest tak samo pokrowiec, dobra rzecz, ale samo wykonanie, już i ta rączka jest jakby taka bardziej wygodniejsza, ale sam też mechanizm rozkładania, składania jest banalnie prosty. Naprawdę jest to wygodne, szybkie, starczy parę razy skręcić.
I patrzcie, nic się nie telepie, nie wydaje dźwięku. Naprawdę solidna jest, leciutka, ale właśnie odkąd ją mam, używam, no to nie ma porównania. Warto dopłacić jakieś 40 zł, żeby mieć tę saperkę i jestem z nią zachwycony, szczególnie, że jak ją też składam, więc wystarczy tutaj zwolnić, przekręcić parę razy i złożona. Tam są te niedoróbki, troszkę trzeba się namęczyć, a tutaj jest czysta przyjemność. I dlatego mówię, że jeżeli zastanawiacie się nad saperką poniżej 100 zł, to uważam, że ta saperka z OBI jest tego warta. Ta saperka nie ma żadnych dodatkowych funkcji. Jak widzicie, nie ma tu tego szpikulca. Saperka jest gładka z obu stron, nie ma tutaj dodatkowych ząbków, jakbyście chcieli coś w drewnie robić, ale ja i tak tego nie używałem. Potrzebowałem porządnej saperki, którą mogę wygodnie składać, rozkładać szybko, bezpiecznie. Dlatego jestem z niej zadowolony. Dlatego daję Wam znać, że taka saperka, jak teraz sprawdzałem, za około 71 zł na obi.pl jest do kupienia. I to tyle, krótki filmik. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, Wojtek z polskazwiedza.pl. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.